Akcja.
Akcja. <laughs> Dzień dobry. <laughs> Witamy, to było piękne, Aksel. Akcja. <laughs> Tak, dzisiaj ze mną czwarta ekipa Zielonego Dzika i inni.
Witam.
I Mafii, i Jenowe.
O.
Jeniowy i Mafia nie zaliczacie się do ekipy Zielonego
Dzisiaj...
B
Dzika, bo nie macie
No
E,
R osiem.
i jestem z tego dumny.
dokładnie B R osiem, tak jak mówisz.
Battle Royale.
Chłopie, gadasz.
<laughs> Co ty gadasz?
Chłop pijany.
Czemu ja mam jakiś brązowy kolor? Ochyda.
Założę się. Pora wyścigową się.
Taki może być.
Ale u mnie, nie wiem, jakiś reg leci. Leci. I tak.
Dobra.
A ja nie mam muzyki.
Yy...
No ja właśnie mi się ociszyło.
Gdzie ty, HyPer, jesteś? Tutaj. Znowu zmieniłeś wygląd. Jak ty wyglądasz, chłopie?
O, zimno jest.
Co co mam robić, chłopie?
Nie wiem.
Różowy
Co
Ostatnio jest zimno,
taki.
sobie myślisz?
trzeba kurteczkę nosić.
O, patrz, jaka, jaka fajna betoniara.
O kurde.
Yy, ta wywrotka, wywrotka.
Jaka betoniarka.
<laughs>
Lo lo lodziarnia.
Śmieciarka.
Lodziarka.
Wywrotka, wywrotka.
Szybciej z tą lodziarą.
Łe, nic nie widzę.
Boże, ja nic nie widzę.
Ja też.
Łe.
Gazu.
O.
O, pierwsza osoba mi się odpaliła.
A kto został w tyle? Kto nie ruszył?
Boże, jak to wolno jedzie.
Ej, kto został w tyle? Nie nowy, halo.
Nie, nie.
<laughs>
Ej no, no tu...
<laughs>
Ty no mówiłem, że sobie zupę idę nalać.
Nie, HyPer, do prawej, lekko, do, lekko do prawej.
No ale nie, no.
Nie, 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 nie. Do, dobrze, jest lewo, lewo, lewo.
Hamuj.
Dobrze, dobrze, żyjemy.
Uspokój się z tym żółtym, no.
Łe.
Chcesz mieć, chcesz, do, chcesz się dobrze bawić? To się uspokój.
Ja tym żółtym jestem na samym końcu, a ty coś mówisz.
Łe.
Nie ty.
Ale jest inny żółty.
Stasiu.
A, jakaś podróba.
Inny Azjata.
A.
No i spadłem, no nie mogę,
Dziękuję.
Spoko, spoko, bez problemu.
no co to było?
Ty
Łe. No nie, spadłem.
Ja też.
HyPer, elo. HyPer, to nie było personalnie do ciebie, ja po prostu...
No.
Łe, dziura. Ktoś tam wisi.
Ja.
<laughs>
Ole tu małe gówno.
Nie, bo ci to panowie, ja sobie zjem zupę w spokoju.
Dawaj śmieszek, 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 jedź, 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 jedź,
Na początku tylko
Łe, łe.
jedź.
ogarnij internet, człowieku.
Co ty dzik robisz?
Uwaga, uwaga.
Obijasz się. Porysowałeś mi auto i co? Musimy protokół teraz spisać.
E, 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 Smerfik. Kurczę, co to za lodówy?
Ja
Lodówa.
No nie, ja jadę na nie.
pierdzielę.
Dość.
Nie, nie, nie! <laughs> Smerfik!
Tu się dzieje.
Śmieszek! <laughs> Co się stało?
Mamma mia.
Sadzioo, co ty zrobiłeś? Zrzuciłeś przez to śmieszka.
No różowy no! Kto to jest różowy?
I, i prawie Aksela. To, to Sadzioo.
Sadzioo!
Jest to ja.
No Sadzioo, no czego mnie zrzucasz?
O, bo trzeba zacząć mnie atakować.
I ty Maffi też, uspokój się. Uspokój się.
No ja chcę jechać, ty mnie blokujesz.
No uspokój się. Uspokój się.
Ale się klepią.
Tak.
No nie.
Nie. Nie.
O, spokojnie,
Karma wraca, tyle ci
Co ja wam
spokojnie.
powiem. Karma wraca.
zrobiłem?
Dobrze.
A, dziura.
Czemu wy mnie tak tak no.
Karma wróciła, tyle ci powiem. Karma wróciła.
Kupcie mnie tak ładujecie.
Jaka karma wróciła, jak ty mi drogę blokowałeś?
No to ty mnie spychałeś.
Bo mi drogę blokowałeś i popchnij mnie ktoś, please.
No.
Nie! O, dzięki.
Mm.
Spoko, spoko.
Chłopaki, co ja wam zrobiłem?
Nie no, już jestem szósty, no.
Czwarte miejsce. Idziemy.
A nie, piąty. A co się z żółtym stało? Czemu on stoi w
Zupę je.
O Jezu.
miejscu? Aha.
Nie, no i poleciał ten drugi też.
O, no nie. No nie.
Dzięki. Byłem drugi.
Łe!
Nie.
No nie.
Dobrze, jest
Ale to
Ja to dziku
Padłem.
pierwszy.
widziałem.
Wow, jedziemy.
Idealnie, żeś się zmieścił w tą dziurę, tak.
Nie. To jest HyPer jest pierwszy oczywiście.
No standardowo widzę.
Dam wam czas,
Why not?
Co do centymetra, żeś się tym, to w tą
abyście się szybko pewnie.
Nie no, Aksel przede mną nie może tak być.
dziurę dzik.
I to
No, co to za fokus?
można kontynuować jazdę.
Ja jestem Panto.
Nie no, psran to jakieś.
Jesteś pandą.
Y, Panto, pan tamto?
Panto, panto, panto.
Panda, Fiat Panda.
Jeniowy dostał laga mózgu i stoi w miejscu.
Łe!
No mówimy, że nie
Łe!
Nie mówi się o
zupę.
Łe!
gustach, a ja powiem wszystko. Lubię skaczące dupska, a nie wszystko.
O, co się stało? Ciężarówka obok mnie.
Dawaj, dawaj, jedziesz.
Nie wiesz, co jest piąty.
Tu, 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 tu.
No nie, no czy ty musisz?
Tu, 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 tu.
Dziku, skakuj na lawetę.
Łe!
Ej, Śmieszek mnie hejtuje, od początku mnie hejtuje.
Żyjesz, żyjesz.
To.
Nie lubię cię już, Śmieszek, już koniec.
O!
Przesadziłeś.
O.
Nie!
Nie no, jesteście okropni, nienawidzę was.
Jak spadłeś i
Zrzuciłeś mnie.
Zrzucili mnie, no. Wszyscy we mnie naraz wjechali.
Ku... Ja się kładem zepchnąłem niby? Jak to możliwe? Maffi, dawaj, lecimy, ale nie we mnie. Łe!
Dziękuję. Aksel, wiesz, że tego, że to pożałujesz.
Nie. Aksel.
Pożałujesz tego.
Ej, dobra, sojusz na Aksela.
No, ej. W
Yy,
E, e, e.
zasadach regulaminu.
właśnie, Maffi, bo ciebie nie było.
Możesz nie spychać ostatnich, ty, nie wiem, ty jesteś
Ciebie nie było chwilę przed startem, jak rozmawialiśmy.
inny.
No.
Że się, że rozmawialiśmy, żeby nie robić czegoś takiego, że...
No i spadłem.
Yy, wiesz, bo jak było ostatnio, nie wiem, fokus na youtubera, fokus na tego, żeby po prostu nie spychać cały czas jednej osoby, bo, bo jednak to mega przedłuża i utrudnia.
Ale Aksel ostatnich wywala. Nie no, Maffi, zapamiętam to sobie, co zrobiłeś.
I wiesz, jak to jest.
Smerfik, od kiedy masz taki głos poważny?
Ja nie wiem.
A nie, to nie był Smerfik.
To Sadzioo, Sadzioo to jest.
<laughs> Pomyliłem mi się osoby. Sorry.
Sadzioo.
Sadzioo też tak, tak ten, taki poważniejszy się zrobił.
Ale Smerfik zrobił się poważniejszy.
No,
To tak <laughs>
Ja czy Sadzioo? Bo to już nie wiem.
Naprawdę, cały świat przeciwko mnie.
Mieszek.
Kład, kład mnie staronowu, kład.
Oj, nie, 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 nie pytam pytań.
Jeszcze nie mogę się odrespić, dlaczego to robisz mi gro. Ej, co jest?
Ech, jedź.
Graj.
Ja cię jakimś klocem jadę.
Murphy.
A ta zasada jest na wszystkie wyścigi, czy tylko na to dzisiaj?
Na wszystkie.
Jakie?
Ogólnie, ogólnie.
Nie. No bez sensu.
Jakby możesz spychać, możesz spychać, ale wiadomo, żeby nie fokusować się po prostu cały czas na jednej osobie w kilka osób, bo
Brikiem.
<chuckles> Czemu nie?
to...
Dziku.
To było fajne.
No właśnie, tylko...
Ale to znaczy nie fokusujcie się na dzika, bo
To karma się nazywa.
Dla osób, dla osób, yy, może
mam.
Co?
niektórych tak, ale dla tej osoby...
O, siema dziku.
No nie, no kolejny. I jeszcze jeden. Dobrze, HyPer, dawaj go.
Smerfik. Dobrze.
Dobra, panie, dogadamy się. <laughs>
Tylko pod prąd jedziesz.
No gościu, nie!
<laughs>
Smerfik.
Fajnie.
Maffi, zostaw.
Chciałbyś różowy, to było takie...
To nie jest miły.
O ty. To było okropne, nie?
<chuckles> No co ty, co ty?
Chłop mnie chciał zrzucić na ostatniej...
Aksel ominął mnie i takie to było okropne.
Mały.
Tymczasem ja, który jadę panto. Tak, dokładnie.
No co ty na to mały,
Dzięki, dzięki.
Nie, na koniec spadłem.
chciałbyś tępi pały.
Budziku, nie.
No co ty, co ty?
Co się stało?
To me klamoty.
Nieładnie to zrobiłeś.
Co ja zrobiłem, jak nikogo nie dotknąłem nawet?
O kurcze. Ta formuła to jest do wywalenia.
Aksel.
Nie wiem o czym, nie wiem o czym mowa.
No. Nie.
Popatrz, ktoś leci spadochroniarz.
Dość. Dość. Jedziemy. Serio.
Nie.
Teraz ta ciężarówka Grub Zex.
Kurde ty.
Nie! No co? Spadłem!
Wybacz dziku.
A mowa.
Wybacz dziku.
No, Sadzioo, zostaw mnie.
Dziku, czekaj. Czekaj, dziku, czekaj.
Panie, weź pan, nic nie mów. Lecą dwa kloce.
Boże święty. Nie, ominę, nie ominę. Nie. Nie.
O, drugie miejsce, przejmuję.
Nie.
O!
Ała. Nie.
<chuckles> Fryzurę ci skusiłem.
Dyntka, dyntka.
Siema, e, śmieszek.
Jaka dyntka.
Bardzo to było potrzebne i dla ciebie, i dla mnie.
Coś nie wyszło dziku.
Ładnie, Aksel wywalajcie, Aksel coś
Łe.
Nie.
ciśnie mocno.
No, bez fokusów.
Dzięki, dziku.
Hello, backflip.
Co?
Zrobiłem trzy backflipy.
Ty
I co,
O,
kurczę.
fioletowy karma?
sieburek. Sieburek.
Widziałem to.
On specjalnie skręcił, nawet żeby spaść, tylko po to, żeby mnie zepchnąć.
A ja wszystkich spycham, jak mam okazję.
Widziałem to.
<chuckles>
Jest, jest sieburek, uwaga, sieburek.
<laughs>
Mnie też chciał zepchnąć, ale mu nie wyszło.
Sadziu, Sadziu.
Mafi nie, Mafi.
Bez agresji, bez... Psa!
No dobra.
Dobra, pozbyłem się Sadzia.
<laughs>
<laughs>
O nie, to, a ja cię chciałem zostawić, nie ma teraz.
No, nie no, ty...
Aksel, zostaw mnie, tu dryfuje ładnie, tańczy, no ty śmieci.
Ty mi... Ty mi tak, tak nieładnie atakowałeś mnie, to ja musiałem ci.
Dawajcie śmieszko. O dobrze.
Panowie, które macie checkpointy?
Ja tu pomagam ludzkości. A że Śmieszek chciał mnie zrzucić już tyle razy, to...
osiemnaście.
No bo jest.
Śmieszek, no... Wybacz, no taka sytuacja nieciekawa wyszła.
Sprawiedliwość.
No specjalnie s-
Pan tu.
Ej, nie jestem ostatni, co się stało?
No i co pitujesz go, człowieku, co on ci zrobi?
Jeniowy jest ostatni.
No bo ja zupę jem, no.
Taranuj go.
Ale jeniowy to zawsze, nie? To, to takie wiesz.
Ale ja jem teraz zupę.
Pa, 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 pa.
Nie chce mi się.
Siema, Smerfik.
Pam, pam, pam.
<laughs> Radio Z i U.
I już.
Nie no, ty mi się.
Radio Maryja, jak to było z tą Radio Maryją? Nie pamiętam już. A nie, to było jeszcze tak.
Radio Złote Przeboje.
To pierwszy program, program Polskiego Radia.
Taka muzyczka.
<laughs>
Nie no,
O.
Widzisz, jacy muzykalni jesteśmy?
najlepszy P S G Czeburek.
Uspokój się.
Polskie Radio Olsztyn.
No Sadzioo, no.
Ale ktoś zanurkował lodową. <laughs>
Widziałem to. O Jezu.
Co? Łe!
Axel, Axel, atak.
Nie, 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 nie!
Za trzy, za trzy punkty.
To było bardzo niemiłe, agresywne, nieprzyjemne.
Sadzioo, to było bardzo nieprzyjemne. I teraz, teraz jestem na ciebie obrażo-,
Okej, super.
Okej.
obrażony, tak?
To bądź.
Obrażony jestem.
Okej.
Bardzo agresywnie. Nie, nie fajnie. Nie pozdrawiam.
Nie, nie fajnie.
W dniu dzisiejszym dostajesz bana za agresję.
Nieładnie. Ja cię
Tak.
Okej.
tutaj, dziczku, zostawię, ty sobie jedź.
O kur...
Dziękuję bardzo, ja również.
Miłość międzyludzka, pamiętaj.
Axel. <laughs> Już nie ma Axela.
Dziku, chcesz mnie wziąć na lawetę?
Jesteście okropni.
Co?
Naprawdę.
Był Axel, nie.
Chcesz mnie wziąć na lawetę?
Blikadę.
Nie.
Dawaj, jeniowy.
Był Axel i go nie ma.
Panie Brikadę.
O, dawaj Maffi, Maffi.
No nie no.
Ale ja nie jestem blikadę.
HyPer, no.
Mam, mam...
Lecę, lecę, lecę.
To jest żółty jeszcze.
To kto to różowy mnie zepchnął?
O tak się dogadamy, no.
Śmieszek. Jest...
<laughs>
Jak się przyznał. Kto mnie zrzucił?
Wierzę, Mafii, kurczę.
Śmieszek.
O!
Śmieszek, słuchaj.
Ja.
Przeliczyłem swoją moc.
A?
Jebuli.
Jak się chłop
Słuchaj, śmieszek.
Ale nie, to
Śmieszek, słuchaj mnie.
przyznał.
nie, to nie mogli być.
Ja mam to
Proszę ogarnąć mikrofon.
a ty mnie porzucasz.
Nie nowy kup, kup internet albo mikrofon.
Jutrinowy ogarnij mikrofon.
Wyjdź z tej miski z zupy.
Albo to i to.
O, Axela już nie
Chyba
Łe.
Ale specjalnie przyłożyłem.
ma z nami.
Nie! Ło, żyję! Nie! Puść mnie, puść mnie! No chłopie! Nie! No co ty?
Wywaliło mnie, wywaliło mnie po raz kolejny. <laughs>
No to jestem piąty. <chuckles>
To ja sobie dokończę tego, ale w samotności, nie? Bo mi stworzyło
Dzięki, HyPer.
Boże, HyPer.
osobny serwer.
Nie no kurczę, przeleciałem.
Nie, Maffi nie, Maffi nie, Maffi nie.
Kogo przeleciałeś?
No dobra.
Ja zupy w spokoju
Nie śmieszek.
Całą mapę przeleciałem i wypadłem.
zjeść nie mogę.
Smacznego.
No, śmieszek to widać, że profesjonalny.
Wow, było niebezpiecznie. To we mnie wjeżdża.
O! Nie no, Smerfik, kręci mnie.
O.
Co ty na to?
Czemu, czemu formuła mnie potrafi wywalić?
Mały dotknij me bimbały. No co ty, co ty? Dotknij me klamoty.
Łe.
Co ty robisz tym, tą reblą? O, o nie,
Pamiętajcie, dzieci.
<laughs> Zanuram, zanuram cię do wody.
za to było. O nie no, i jeszcze F K chciał.
Kolega mówi nieładne czynności.
To, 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 to.
A ja mówię, nie masz internetu.
E no nie!
<laughs> Widziałem to.
<laughs>
<laughs> O nie.
Piąty checkpoint.
Aksel, co się stało z twoim internetem?
Dziura.
Kurczę.
<laughs>
Weźcie tam Hypera, przy, przytrzymajcie, bo on na pierwszym miejscu uciekł daleko.
Hyper?
Nie, wylecę. No nie.
Formułą już lecę.
Luwina Hyper.
Nie trafiłem w checkpoint i wypadłem.
Wow. Ja się zaklinowałem.
Wywaliłem go trochę.
Kogo?
Poku- Hypera. Popchnąłem bardziej w sumie formułą.
Uderzył mnie w tył i takie... O, ty mi sobie pomogłeś, ale mnie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze.
Pa,
Kto to był?
Jotninowy, bardzo dobrze grasz.
lecę.
Kto to był? Kto to był?
No zieliciku.
Tak.
Ty,
Dzika też
Też.
laweciarz, laweciarz. Łe!
<laughs> Dobrze, o, Smerfik na lawetę.
Jotninowy, dawaj, dawaj, rozwalamy ich.
Nie no, panowie! <laughs> Nie no, nie!
<chuckles> A dobrze, Smerfik, nie! Smerfik.
Dobra. Nie ma przyczepy.
Hyper coś daleko jest przed nami. Nie może być.
No o tym mówię właśnie.
Wywalcie go. Mam do niego trzy minuty.
Ej, rozumiecie to, że Smerfik skoczył na mnie na lawetę i pchał mnie jakby na lawecie i przez to ja wszystkich zepchnąłem.
O.
O, czemu? Liniowy! Do bana jesteś.
Dobra, przepraszam, Smerfik. Zakopmy topór wojenny.
Miesza jak coś poszło nie tak.
Mm.
Jakie to było przykre, zahaczył mnie i spadł.
No nie.
Tylko lakierem zahaczył.
No nie!
Dzięki,
Ka-
<laughs>
dzięki.
każdy po kolei, trzy osoby.
Też cię lubię, Hyper.
Oj, Smerfik, to nie było
Jestem to.
Wszyscy po kolei we mnie.
mądre z twojej strony. Ja bym tego nie robił z twojej strony.
Mam nadzieję, Smerfik, że, znaczy Hyper, że to zapamiętasz sobie. O kurde.
No jesteś drugi.
A ja już wiem dobrze, że jeniowy pamięć ma bardzo dobrą.
No nie. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę.
Dziku, sam sobie tego jesteś winien w tym momencie.
Ja cię nie wierzę.
Ja nie rozumiem tego, nie masz sojuszów.
O, o ja nie mogę.
Jak on tak poleciał?
No jajku.
No nie! Nie doleciałem.
Ej, popchnie ktoś?
Kurczę, nie w tą stronę. Nie, no śmieszek, no.
W tą stronę.
No nie.
<laughs>
No.
Ja widzę, ty kładem chce, chcieliśmy zepchnąć.
Weźcie z tego przejazdu, no. Blokują. Nie da się przejechać. No nie wierzę. No.
Ej, popchnij mnie! Kto to jest przede mną?
Weź mnie ktoś stuknij.
Śmieszek, popchnij mnie. <laughs>
Nie, no co tu się dzieje?
Jak to jest?
Ja nie mogę.
Dawaj, Smerfik, jedziesz do nich tam.
O, dzięki.
To ja mam wyłączone radio.
O, przyjadę ci po masce.
Nie! Nie, pomocy! Czy da radować pomoże ktoś?
Wyłączone włączanie radia, a radio dalej gra.
Kup internet, Aksel.
To nie no.
No, bo cię wywaliło.
Aksel, pamiętaj.
No nie no.
Najlepsza broń Aksel to brak internetu.
Łe!
Ej, no ja, ja, ja raz, ja raz na chwilę
Właśnie już, już poprawiłem.
Ale, ale detonacja.
router odłączyłem i tak, i tak porobiłem.
<laughs> Ale...
Sadzioo, to ogarnij internet, no.
To jest
On mnie
Co ogarnij
właśnie
cynkiem
internet, to była
moja,
wrzucił.
dominacja.
Dobra, niech ci będzie dzik.
<laughs>
Jak się wywaliłem na wstecznym.
moja taktyka.
Ale profesjonalna zagrywka.
Bo ja po prostu stoję na kablu. Jak, jak ktoś tego próbuje we mnie wjechać.
<laughs> A jak coś, to przyciska.
Tego puszczasz.
Nie no,
On kieruje jak gazem
Cześć,
przyciska właśnie.
samochód.
Mafi.
Siema. Oj, sorry, sorry, sorry.
Oj! Opona mi gdzieś zahaczyła.
Sorry, to było niezamierzone. O nie.
Nie!
Wywalajcie Hypera, trzeba go dogonić.
<laughs> Mafii.
Znowu się zaklinowałem.
No.
<laughs>
Dobrze ci tak.
Różowego dawajcie tego, co jedzie lawetą, lawetę.
Aj.
Tak, jesteś pewny, dziku? Jesteś pewny?
Żartowałem.
Pomogę ci, Hyper.
No nie pomagaj mu, on jest pierwszy, chory jesteś.
<laughs>
O, dawaj, szybko, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj.
Jest!
Geniusz.
<laughs> Ten u.
<laughs> Oni to tak współpracują.
Oj.
Ej, pomocy, nie, nie mogę zahamować.
A bo Hyper to tak daleko jest.
Pomocy. Czekaj, bo ja muszę dojść do punktu.
Ja mam przedostatni punkt.
Co? Ostatni masz?
Przedostatni.
Chodź, Hyper, ty lewa, ja prawa.
Jadę środkiem, jadę
Chłopie, ja mam jeszcze
Czekajcie,
środkiem.
dziesięć.
Nie ma.
pierwszy raz, pierwszy raz w historii nie
Wywalaj.
Bądź lawetę, Hyper.
wygrał ani Hyper, ani Dzik.
Oj, już
Zdążę, zdążę, zdążę.
Dobra, koniec.
O!
teraz w prawo.
Tak, ale to...
Nie.
Nie, Hyper, nie.
Koniec przygody.
Weźcie go wywalcie, proszę.
Hyper.
Ej, dziku, ja ci raz puściłem, pamiętasz?
Dobra, ja też, ja też puszczam, puszczam.
Pamiętasz? Dobra, dzięki, dzięki. Kycy, kycy. Lawki, kiski, peniski.
Co?
Lawki, kiski, peniski.
Nie no, tak to nie trzeba.
Ej, bo Sadzioo jest drugi. Znaczy pierwszy.
Dobra, bi bicie, bijcie go, bijcie go.
No wiem, drugi, <laughs> drugi jestem. No drugi jestem.
Pierwszy jest.
No przecież sam mówię, że drugi. No Smerfik.
No nie mnie, no.
<laughs>
On jeszcze ten mnie dobił,
Nie!
Dobrze.
no koniec, on to wygra. Głupi jesteście.
No i dobrze. Punkty muszą się zgadzać.
Nie, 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 Sadzia trzeba wywrócić, wywrócić trzeba Sadzia.
Oj, na koniec celu. Nie no, co na mnie? Nie ma fokusów, sam mówiłeś.
Sam fokusa, sam, sam, sam.
Tam na mnie fokusa robił. No tak jest.
Nie było żadnego fokusa na ciebie, Hyper.
No nie no, ale Fokus zaraz wygrał,
Nie no, ja, ja, ja
Na dzika był.
Hyper zaraz wygra.
nie mogłem przejechać, bo każdy we mnie wierzy.
Hyper zawsze wygrywa. Zawsze Hyper.
Fokus, te, Fokus teraz
No Hyper.
No, no ja też tak miałem.
wygra?
Hyper pierwszy.
Mafi, daj na ciebie wskoczyć, Mafi.
Jaki pierwszy, on jest, on jest odklejony.
Dobra. No dziku, znaczy ten, <laughs> Smerfik.
Bijcie go. Bijcie go.
Ale to ty musisz tutaj tak, wiesz. Dawaj, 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 lecisz, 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 lecisz.
Bij go.
O!
O, jestem.
Jeniowy wi-, o, kurde.
Oj.
Było blisko.
Nie.
Oj.
Nie wygra tego, dziękuję bardzo.
Nie. O nie no,
Koniec.
Nie no, błagam.
zniszczę cię za to, Smerfik, na następnym meczu. Byłem przy mecie już i mi wywaliłeś i Hyper wygrał przez ciebie.
Koniec mistrzostw, do widzenia.
Brawo ty.
Easy game.
Nieładnie, Smerfik. Wstydziłbyś się.
Ja zaraz wrócę.
Nie! O.
Tylko dwa punkty będę miał. A masz.
O, Sadzioo. Siema.
Się zdenerwowałem na Smerfika. Śmieszek zostaw. Smerfik nieładnie, wstydziłbyś się.
Dałeś Hyperowi wygrać.
Pa, para, pa, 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 pa.
Hyper.
Dokonał największej tragedii na świecie, czyli zepnął cię na face to face.
Hyperowi dać wygrać, wierz w to. Nie no, zepchnął mnie na sam koniec, jak już wygrywałem. Byłem na mecie prawie.
To prawie.
Pan to zesrany.
Dobra, idę sobie herbatę zrobić, bo i tak mój internet wybuchł. Znaczy, ile do końca wam zostało?
Kończymy.
Już skończyliśmy.
Dzik. A, no to już możesz zapraszać. <laughs> W sumie, to już nie idę robić herbaty.
No nie, no ile was tu? Dobrze, Maffi, leż, kurczę. Zjeżdżaj stąd, waflu.
<chuckles> A sam se leż.
Zjeżdżaj stąd, waflu.
<chuckles> Nie ma. Ciemciaku. Cześć, śmieszek, trzeba na dzika. Blokujemy przejazd, roboty drogowe.
<laughs> Śmieszek zaraz spadnie.
O, śmieszek. On zaraz sam wypadnie.
Łe!
<chuckles> Dawaj, so nie.
<laughs>
Smerfik, przydałbyś się tu. Na takiego jednego stwora leśnego.
Jadę.
Jedzie.
Potrzeba wsparcie. O!
Dobrze, dobrze, nice, nice, nice.
Nie, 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 nie tak, nie tak, nie tak, o!
Nie!
Sorry, Maffi.
No ty chłopie, ty!
Jest, jest.
Śmieszek, śmieszek jak wleciał tam.
Nie wierzę.
<laughs> Ale jak to poleciał? Jak jakaś rakieta na samonaprowadzająca.
Jeżdżaj.
Siema, Smerfik. Uuu. Spokojnie, pod kontrolą.
<laughs> Śmieszek, brawo.
Kto będzie teraz jechał? Pan to chyba, nie?
Mhm.
Pan, pan to, pan tamto?
Mafii ściągnij to.
<chuckles> Ale dobre, dziku.
Łe!
No i
<laughs> Przeleciał.
jak w filmie akcji, tylko że wleciał do dziury.
Wild actions.
No właśnie.
On przeleciał.
Ej, takie cofanie nie jest miłym zachowaniem, śmieszek. Mówimy nie takim zachowaniom.
O, sorry!
O kurde, Maffi!
Sorry, sorry, sorry.
Patrzyłem cię.
Wybaczam, wybaczam.
Myślałem, że to śmieszek, bo jest instynkt.
Dziękuję ci, dziękuję ci.
I instynkt z żółtego?
Zjeżdżaj stąd, waflu.
No bo śmieszek.
Zawracam.
<laughs> Się zawracasz? Też zawracam. Weź śmieszek.
Ło, było niebezpiecznie.
Kończę burę.
Nie no. Śmieszek.
No i nie mam. Koniec.
Demokratycznie musisz zmienić kolor żółty na inny, ponieważ żółty jest zaklepanym kolorem przeze mnie.
Wow.
Zawsze miałeś jakiś...
Od wieków wieków odcinków.
Co? Ty, a taki śmieszny jest.
Ty będziesz tak teraz jeździł w kółko, tak?
Nie, musiałem poczekać, jak przyjadą. Kurczę, jeszcze jeden.
Ja na ciebie poczekam.
Nie!
Dziku, Dziku, ja ci, Dziku przez to, że jeździsz w kółko, będziesz czwarty, wiesz o tym.
<laughs>
Jak to czwarty?
Już jest.
No bo Smerfik
To ja
Dobrze.
skończył trzeci.
Jak skończył? Co?
Dobrze.
Ty jeździłeś w kółko, on skończył wyścig.
No nie.
<laughs> Ale on jeździ w kółko.
No nie. <laughs>
Jaki geniusz.
Kur zapiał.
O kurde.
Mastermind. Dziku to jest mastermind.
Ale dobra, widzisz, przynajmniej ukończyłem.
Ale pojeździł przynajmniej w kółko, tak?
Właśnie, kontencik, kontencik.
No. Koniec mistrzostw, do widzenia.
Do widzenia.